Pamiętam, jakby to było wczoraj. Zima stulecia, 78 rok. No dobra, bez przesady, ale mam tutaj niemal równie stary artefakt. Neo Plus z kwietnia 2000 roku i artykuł o tym, że będziemy mieli nowego gracza na rynku konsol. Pamiętam, że ogromne wrażenie na mnie zrobił ten obrazek z dema technologicznego pierwszego Xboxa i można powiedzieć, bo miałem wtedy 8 lat, że z Xboxem znamy się od małego. To znaczy ja byłem wtedy mały i on też był wtedy mały.
Pamiętam, że jak pierwszy raz zobaczyłem Xboxa w jakimś piśmie o grach, to pomyślałem dwie rzeczy. Po pierwsze, że tak właśnie powinna wyglądać konsola przyszłości, prawdziwie next-genowa, i po drugie, ale ten pad jest wielki.
Mam tutaj tego pierwszego pada, bo pierwszy pad pojawił się na klasycznym Xboxie, jak się można domyślać. Jeden z największych padów, jakie były dostępne na rynku i chyba do dzisiaj jest to jeden z największych padów. Dlatego dostał on nazwę Duke, czyli książę, że książę wszystkich padów. Jest naprawdę <laughs> ogromny i masywny.
Kiedy położyłam ręce na konsoli, to nie była konsola, tylko to była gitara, bo pierwsza gra, w jaką zagrałam, to było Guitar Hero. Później Band Hero, także tak jakoś te instrumenty na początku się przewijały.
Ulubiona gra to bezdyskusyjnie był Fable 2, który w przeciwieństwie do części pierwszej, jak i trzeciej nie był dostępny na komputerach osobistych.
Ja od bardzo dawna cierpię na chroniczny brak czasu, tak więc mam ogromną słabość do gier, do których można usiąść zarówno na 5 godzin i coś osiągnąć i się super bawić, ale też na 5 minut i też coś osiągnąć i też się super bawić, chociaż z tymi 5 minutami to czasami bywa ciężko, żeby jednak się od telewizora oderwać. W każdym razie, dlatego między innymi uwielbiam samochodówki, dlatego właśnie Forza Horizon 5 jest dla mnie idealnym prezentem na 20-lecie Xboxa i zapewni mi spokój w życiu i brak konieczności szukania nowych rozrywek, no myślę, że przynajmniej do końca tego roku.
Z gier na Xboxa 360 to oczywiście Gears of War, które spowodowało, że w tamtych czasach totalnie upadła mi szczęka, jeżeli chodzi o wygląd. No a z tych najbardziej współczesnych, z tych najnowszych to Psychonauts 2, czyli kontynuacja mojej ulubionej, jednej z ulubionych platformówek tak w ogóle. No i Forza Horizon 5. Wiem, że to jest totalnie nowa gra, ale już zdążyłem ją pokochać.
Jestem wielkim fanem serii Gears of War. Od pierwszej części każdą część ogrywam, którą bardzo szanuję, bardzo lubię i wracam do niej bardzo często. No i druga oczywiście seria, też nie wiem, czy mi się w rękach zmieści, to Halo, którego mam wszystkie części.
Przełomowy moment? No bezdyskusyjnie w grze Gears of War 2, gdzie podczas kooperacyjnego z kumplem odpierania hord przeciwników zaprosiłem go na swój ślub, mimo że nie znaliśmy się jakoś specjalnie dobrze.
Myślę, że tych przełomowych momentów było naprawdę sporo i tutaj Wydaje mi się, że Game Pass ostatnio to jest ten moment, gdzie wykroczyliśmy poza gaming konsolowy. Ja tak trochę wewnętrznie zgadzałem się z tym, bo byłem takim hardcore fanem gamingu konsolowego. Teraz rozumiem, że to był świetny krok. Myślę, że to jest ogromny przełom, który będzie impaktował na dużą, mocną przyszłość brandu Xbox, nie tylko na konsolach, ale generalnie na gamingu. Nieważne, na jakim urządzeniu będziemy chcieli grać.
Przełomowych momentów w historii Xboxa było naprawdę wiele. Dla mnie przełomowym momentem była premiera nowej generacji, wprowadzenie na rynek nowatorskiego rozwiązania w formie abonamentu Game Pass, a także wprowadzenie nowego modelu sprzedaży Xbox All Access, czyli abonamentowe podejście również do hardware'u.
Miałem w ogóle dwa takie przełomowe momenty związane z marką Xbox. Pierwszy był wtedy, kiedy zobaczyłem w jakimś czasopiśmie pierwszą zapowiedź Xboxa 360 i dołączali do niego płytę DVD, na której były różne dema technologiczne i właśnie prezentacja taka wizualna samej konsoli i pierwszych nadciągających na nią gier. A drugi taki moment był wtedy, kiedy pierwszy raz zobaczyłem u kogoś otwartego Game Passa z całą listą gier, w które można pograć i miałem takie: kurczę, ludzie z Game Passem, to wy tak żyjecie? W sensie wy to wszystko macie tak o, tak na wyciągnięcie ręki. I wtedy też wiedziałem, że prędzej czy później muszę się stać częścią tej rodziny.
Chyba najbardziej przełomową rzeczą związaną z Xboxem jest dla mnie Kinect, bo nawet dzisiaj możliwość sterowania w grach za pomocą ruchu, bez użycia żadnych kontrolerów, jawi się dla mnie jako jakieś science fiction, coś naprawdę intrygującego. I choć może ta technika troszkę wyprzedziła swoje czasy, to mam wrażenie, że jeszcze kiedyś moda na to może powrócić.
Ja to pamiętam Xboxa, jak był jeszcze taki maciupeńki, a tutaj nagle cyk, 20 lat minęło, jak z bicza strzelił i Xbox stał się niesłychanie przystojnym kawalerem. Bardzo ładnie wyrósł i na pewno wszystkie panny się za nim oglądają. Tak więc chyba mogę życzyć tylko dalszego konsekwentnego realizowania tej swojej misji, dalszego łączenia graczy i dalszego wzbogacania tego, moim zdaniem, najwspanialszego rynku, jaki kiedykolwiek był w branży rozrywkowej.
Życzę Xboxowi, jak i sobie, jak i każdemu graczowi przede wszystkim tego, żeby wszystkie te studia, które jako Microsoft, jako brand Xboxowy przynosiły nam dużo nowych, ekskluzywnych tytułów i też radości wszystkim graczom. No i myślę, że to jest to, na co wszyscy czekamy jako fani marki Xbox.
Czego mogę życzyć Xboxowi na kolejne lata? No, żeby się nie zmieniał i dalej tak fantastycznie rozwijał swoje usługi, zwłaszcza że mówi to ogromny fan Game Passa.
Życzę Wam wszystkiego dobrego, jak największej ilości sprzedanych konsol oczywiście, dużo sprzedanych gier i przede wszystkim, żebyście robili nadal to, co robicie najlepiej, czyli tworzyli naprawdę fantastyczne gry, no i świetne konsole, które dostarczają mnie i mojej rodzinie masę zabawy przez kolejne lata.
Życzę, żeby Xbox cały czas łączył graczy, niezależnie od tego, kim są, ani na jakim sprzęcie grają.
Życzę Wam jak najwięcej dobrych gier. I 100 lat.